Cześć! Jestem doktor Kokardka i pewnie tak jak ja troszeczkę nudzicie się w domu. Ale słuchajcie, mam na to sposób. Nauczę Was dzisiaj żonglować. Oczywiście żongluje się zazwyczaj trzema piłeczkami. Jeżeli macie takie piłeczki, one muszą być odpowiedniej wielkości do Waszej rączki i też muszą być troszeczkę ciężkie. Jeżeli natomiast nie macie takich piłeczek, można użyć zamiast tego na przykład mandarynek albo jakichś malutkich jabłuszek lub na przykład woreczków ryżu. Najpierw bierzecie sobie swoją mandarynkę albo woreczek ryżu czy kaszy w jedną rączkę. Trzymacie blisko tutaj ciała łokcie i próbujecie przerzucić ten woreczek ryżu tak, żeby zrobił taki ładny łuk z jednej rączki do drugiej, mniej więcej na wysokość waszych oczu. Więc spróbujemy. Raz, dwa. Raz, dwa. W kolejnym kroku bierzecie sobie drugi woreczek ryżu do drugiej rączki i próbujecie przerzucić go z jednej rączki do drugiej. I tak na zmianę, z prawej do lewej, z lewej do prawej. Próbujemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Pamiętajcie, żeby nadal robić ładny łuk, tak mniej więcej na wysokość waszego wzroku i żeby wasze łokcie były przy ciele cały czas. To idziemy jeszcze raz. Raz, dwa. Raz, dwa. Kiedy już opanujecie ten etap zabawy, możecie wziąć trzeci woreczek ryżu do waszej prawej rączki lub lewej. Zależy, czy jesteście prawo czy leworęczni. I próbujecie zrobić teraz coś takiego, takie raz, dwa, trzy. Najpierw zaczynacie prawą rączką, później lewą i później znów prawą wyrzucacie ryż. I uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy. I łapiecie. I teraz odwrotnie, z lewej rączki do prawej. Raz, dwa, trzy. I łapiecie. Możecie próbować tak zrobić bardzo wiele razy, aż w końcu będzie Wam taki ładny łuk wychodził między prawą rączką a lewą. Jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I kiedy opanujecie już to, możecie spróbować połączyć te dwie rzeczy, czyli rzucanie z prawej rączki do lewej i z lewej do prawej i wtedy zaczynacie żonglować trzema piłeczkami albo trzema woreczkami ryżu, które polecam w ogóle, bo one są o wiele wygodniejsze do złapania niż piłeczki i dla początkujących ludzi są na pewno o wiele prostsze. Więc próbujemy. I oto żonglujemy.